Rozdział pierwszy. Przyjęcie. Na 99,9% byłam przekonana, że śnię, a powody po temu miałam dwa. Po pierwsze, stałam w snopie oślepiająco jaskrawego światła, a w Forks, w stanie Waszyngton, gdzie od niedawna mieszkałam, słońce nigdy nie świeciło z taką intensywnością. Po drugie, przede mną stała moja babcia Marie, a pochowaliśmy biedaczkę 6 lat temu. Bez dwóch zdań był to dobry powód, aby wierzyć, że to jednak sen. Babcia nie zmieniła się zbytnio. Wyglądała tak samo jak w moich wspomnieniach. Puszyste, gęste włosy otaczały białym obłokiem łagodną, szczupłą twarz, pooraną niezliczonymi drobnymi zmarszczkami. Skóra przypominała swoją fakturą suszoną morelę. Nasze wargi, jej wąskie i zasuszone, w tym samym momencie wygięły się w wyrażający zaskoczenie półuśmiech. Najwyraźniej i babcia nie spodziewała się mnie spotkać. Co sprowadzało ją do mojego snu? Co porabiała przez te 6 lat? Czy tam, dokąd trafiła, odnalazła dziadka? Jak się miewał? Do głowy cisnęło mi się tyle pytań. Miałam już zadać pierwsze z nich, kiedy zauważyłam, że babcia otwiera usta, więc zamilkłam w pół słowa, żeby dać jej pierwszeństwo, a ona z kolei zamilkła, chcąc, żebym to ja zaczęła. Uśmiechnęłyśmy się obie nieco zakłopotane. Bella? To nie babcia mnie zawołała. Odwróciłyśmy się jednocześnie, żeby zobaczyć, kto się zbliża. Ja właściwie nie musiałam się nawet odwracać, poznałabym ten głos wszędzie, a słysząc go, obudziłabym się w środku nocy. Ba! Mogłabym się założyć, że obudziłabym się i w grobie. Za tym głosem poszła